Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Nie wiem, skąd taka forma potrójnego powitania. Być może jest to jakaś magia, zaklęcie, które rzucamy, aby czas przed nami, który dzielimy z innymi, był właśnie taki dobry. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Nowy Marketing Medyczny. Ja nazywam się Paweł Jędrzejewski, współtworzę agencję ImageMed, a dziś podzielę się moimi przemyśleniami z zakresu nowych obszarów internetu, które możesz zagospodarować na potrzeby swoich działań marketingowych. Jakie to są obszary? Zapraszam. Pierwszym obszarem internetu, do którego chciałbym Cię zachęcić, jest LinkedIn, LinkedIn. Forma wymowy jedna i druga jest już powszechnie spotykana i w powszechnym użyciu. Jest to platforma, która w swoim założeniu ma być platformą dla profesjonalistów, gdzie zakładamy tak zwany profil zawodowy, gdzie od razu przyznajemy się, gdzie pracujemy, na jakim stanowisku, jaki mamy zawód, w jakiej firmie, jaki jest nasz zakres obowiązków, jakie jest nasze doświadczenie zawodowe. I to są te chyba podstawowe różnice między LinkedInem a Facebookiem czy innymi mediami, że tutaj nie ściemniamy, nie ukrywamy się pod pseudonimami lub nazwami postaci bajkowych, tylko jesteśmy sobą i to jeszcze tej wersji języ- zawodowej. Język LinkedIna jest już w części przypominający Facebooka, czyli pojawiają się kotki, ptaszki, kwiatki, memy, ale jest jeszcze bardzo dużo rozmów merytorycznych, ankiet, pytań. Można do każdej osoby napisać, poprosić ją o kontakt, szukać znajomych, szukać kontaktów. Kilka razy takie nowe kontakty pozyskałem na LinkedInie. Jest o wiele łatwiej kierować komunikację, gdyż w związku z tym, że podajemy informacje o swoim życiu zawodowym, to druga strona wie, czym się zajmujemy i czy produkt, usługa, wiedza, którą oferuje, jest dla nas potrzebna, zaspokaja jakiekolwiek nasze potrzeby. Czyli jednym zdaniem, wysoka kultura rozmów, wysoki poziom merytoryczny i wiemy, z kim rozmawiamy.
Dzisiaj jestem trochę wcześniej w naszym biurze, bo w biurze zazwyczaj nagrywam około dwudziestej drugiej. Za oknem przyjechała karetka. <laughs> Jestem ciekaw, czy to się nagrało. Jeżeli tak, to będzie taki sygnał, że mówiłem coś ważnego. Mam nadzieję, że wszystko na zewnątrz jest w porządku. Na pewno LinkedIn jest dobry dla osób, które w branży medycznej poszukują kontaktów do lekarzy, do menedżerów placówek, do y, instytucji związanych ze zdrowiem, czyli tam, gdzie mogą zaoferować swoje produkty lub usługi. Ale również Ty jako lekarz, fizjoterapeuta, menedżer placówki medycznej, medical and spa, cokolwiek co, gdzie świadczy się usługi medyczne, może również e, tam, a według mnie nawet powinieneś, warto, żebyś to rozważył i uczynił, założył swój profil dla siebie, swój zawodowy oraz dla swojej placówki. Dlaczego? Anuż dlatego, że każdy, kto pracuje, każdy, kto jest na LinkedInie, jest również człowiekiem, który ma swoje zdrowie i to zdrowie może być w lepszym lub gorszym stanie, więc może stać się Twoim potencjalnym pacjentem. Poza tym jest tam bardzo dużo osób z tak zwanej kadry zarządzającej, osób, które mają przy swoich nazwiskach tytuł menadżera, prezesa, C E O i tak dalej, którzy mają bardzo stresującą pracę, więc przestrzeń do tego, aby im pomagać, wspierać ich w utrzymaniu wysokiej kondycji, odporności psychicznej i pomagać im w trudnych chwilach jest ogromna, więc tutaj już podpowiadam, kto szczególnie na LinkedInie mógłby się znaleźć, ale również są to osoby, które dbają o swój wygląd zewnętrzny, osoby, które pragną budować swój zawodowy wizerunek, swoją markę osobistą, więc też dbają o inne szczegóły. Więc tak naprawdę jest to również też rynek sprzedaży swoich usług, jak każdy inny, ale oczywiście ma też swoje zasady i reguły, które należy, należy przestrzegać. Czyli dla każdego zawodu, od pielęgniarki poczynając, ratownika medycznego, serdecznie pozdrawiam Karola, <laughs> bardzo słynny ratownik na LinkedInie, lekarzy i placówek medycznych, dla każdego jest tam przestrzeń do rozwoju swojej marki, zagospodarowania tej przestrzeni, która tam jest. Ponieważ wszyscy ludzie mogą kiedyś mm, zachorować na coś i zostać twoim pacjentem. Ty jako menadżer placówki możesz kiedyś chcieć pozyskać nowe osoby do zespołu, a tam możesz budować swój wizerunek właśnie placówki jako marki, z którą można wiązać przyszłość. Drugim obszarem jest TikTok.
Być może się w tej chwili uśmiechnąłeś, pomyślałeś, że o rety, o czym ty gadasz, Jędrzejewski? Przecież to jest narzędzie dla małolatów. Niby tak, niby tak, ale mamy jak na razie jeden case, ale to jest dla nas, jak myślę, tylko kwestia czasu, żeby powtarzać tą, to osiągnięcie. Mamy naszego klienta, który, lekarza, który przyjął naszą strategię zaproponowaną rozwoju swoich działań promocyjnych w celu pozyskania pacjentów na zabiegi, wysokobudżetowych pacjentów. I rozwinęliśmy mu profil już w zeszłym tygodniu, od października działamy, czyli październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, pół roku. W pół roku, nie wydając złotówki na promocję jego profilu na TikToku, przekroczyliśmy pięć tysięcy obserwujących filmy. Kilka z filmów ma ponad sześćdziesiąt tysięcy wyświetleń i jeden z najnowszych filmów idzie na rekord, bo już jest blisko siedemdziesięciu tysięcy wyświetleń. I czy są tam pacjenci? No, analogicznie jak do LinkedIna, każdy, kto jest człowiekiem, czyli żywym organizmem, może zachorować, może mieć jakiś problem zdrowotny i może zostać Twoim pacjentem czy klientem, jeżeli potrzebuje usług związanych ze zdrowiem. Czy są tam pacjenci wysokobudżetowi? Oczywiście, że są. Pod y, filmami naszego klienta, którego case study znajdziecie niebawem na naszym blogu y, imagemed kropka p l, zakładka blog. Piszą wprost, jaka jest cena. No, wszyscy, którzy zajmują się marketingiem i sprzedażą, marzą o takim pytaniu, bo to oznacza, że ta osoba już jest bardzo mocno w lejku sprzedażowym, skoro pyta się o cenę, bo, bo to znaczy, że już rozważa skorzystanie z tej usługi. Film, o którym mówię, dotyczy prostowania przegrody nosowej, czyli zabiegu nietaniego, kilkanaście do kilkudziesięciu tysięcy złotych. Więc są tam pacjenci, którzy taką operacją się zajmują, jak myślę również innymi zabiegami, które może świadczyć. TikTok jest oczywiście medium o wiele bardziej swobodnym, yy, przepełnionym treścią wideo, bo to jest taki format, który tam obowiązuje, określoną długością filmu. Już w którymś odcinku o tym mówiłem, że to jest według mnie idealna forma dla dzisiejszych czasów, czyli łatwe w odbiorze, bo wideo, skondensowane, no bo maksymalnie do trzech minut, a większość filmów ma od kilkunastu do jednej minuty, kilkunastu sekund do jednej minuty.
Łatwo, łatwo przesunąć się pomiędzy filmami, ponieważ one są jakby ustawione w takiej linii, którą przesuwamy kciukiem do góry, do góry, do góry. Przypomina to trochę Instagrama. Ilość tekstu jest ograniczona do minimum, czyli chyba do kilkudziesięciu, kilkuset znaków, gdzie wpisuję, nie, nawet często filmy, które są bardzo popularne, nie wykorzystują całej możliwej do zapisania treści, tylko podstawowe informacje. Tutaj podobnie jak do Instagrama wpisuje się hasztagi. No jest cała biblioteka filmów, dzięki temu również na Instagramie i w relacjach na Facebooku <laughs> mogą, możemy używać dźwięku, bo TikTok tak mocno nas do tego przyzwyczaił, że Facebook, żeby być konkurencyjny, i Instagram musiały to wprowadzić. Czytałem w jednym z artykułów, już nie pamiętam na jakim blogu, że ilość wyświetleń TikToka w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przebiła, przebiła e, wyświetlenia na YouTubie. Niestety, niestety nie było tam źródła. Jeżeli trafię na, takie, na takowe źródła, na pewno się z Wami podzielę. Wracając do LinkedIna, to właśnie podpowiem osobom związanym, związanym, związanym z branżą medyczną, czyli, czyli takim, którzy na przykład poszukują e, klientów na swoje usługi i produkty wśród lekarzy i menedżerów placówek, że w kategorii szpitale i opieka zdrowotna e, na LinkedInie jest ponad siedemnaście milionów użytkowników na całym świecie, w tym dwa miliony osób decyzyjnych. W Polsce jest ponad trzydzieści dwa tysiące użytkowników w kategorii szpitale i opieka zdrowotna, w tym, uwaga, sześć tysięcy osób decyzyjnych. To są dane za marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, e, opracowane na platformie Sales Navigator. E, więc sześć tysięcy osób decyzyjnych oznacza sześć tysięcy potencjalnych klientów na Twoje produkty i usługi. Bardzo dużo? Dużo. Czy warto korzystać? Oczywiście warto. cztery miliony, cztery, yy, nie, przepraszam, ile jest w Polsce użytkowników? O, zaraz sprawdzimy, ile jest w Polsce użytkowników na LinkedInie. Przepraszam, ale to gdzieś tu mam zapisane. cztery miliony użytkowników LinkedIna w Polsce oznacza cztery miliony potencjalnych pacjentów, ponieważ wszyscy chorujemy, wszyscy jesteśmy poddani stresowym sytuacjom i każdy z nas może potrzebować lekarza, więc jeżeli myślisz o rozwoju swojej marki osobistej, to tam powinieneś być. Jeżeli myślisz o strategicznie o pozyskiwaniu pacjentów, to również tam powinieneś być. Jeżeli masz placówkę medyczną i starasz się ją rozwijać i budować zespół, to jest co najmniej kilka powodów, abyś był na LinkedInie. Co do TikToka, Są tam ludzie, więc są tam pacjenci. Są tam lekarze, więc jeżeli prowadzisz firmę, która akurat sprzedaje sprzęt medyczny, to tam też znajdziesz tych lekarzy. Tam też jest system reklamowy i osoby znające się na tym lepiej ode mnie nadal twierdzą, że to przypomina wczesną fazę Facebooka, że reklamy były naprawdę bardzo, bardzo tanie. Mam nadzieję, że te informacje, które Ci przedstawiłem na temat nowych obszarów do zagospodarowania w internecie dla Ciebie i dla Twojej marki, dla Twojej placówki, kliniki, dla Twojej firmy, e, przydadzą Tobie się w planowaniu działań strategicznych, że odważysz się tam być. Jeżeli będziesz chciał mm, znaleźć mnie na LinkedInie, to jestem pod swoim imieniem i nazwiskiem Paweł Jędrzejewski. Jakie stanowisko wpisałem sobie? E, stanowisko, <laughs> stanowisko mam takie, jak zajmuję, czyli zajmuję się, e, zarządzam marketingiem i sprzedażą w, w ImageMed, w naszej agencji. Zajmuję się również pośrednictwem w obrocie nieruchomościami, a takim opisem bio jest to, czym zajmuję się na co dzień, czyli jestem konsultantem do spraw marketingu medycznego i w tym pomagam lekarzom i placówkom. Na TikToku również mnie znajdziesz, aczkolwiek to będzie już trzecia próba, którą podejmuję, aby zdobyć popularność. Marketing medyczny nie okazał się zbyt seksownym tematem na TikToka, ale żeby to zrównoważyć, zapraszam na naszego bloga fir- firmowego imagemed kropka p l blog, gdzie znajdziesz bardzo dużo wartościowych artykułów o marketingu usług medycznych i o rozwoju placówek medycznych. Serdecznie zapraszam. Bardzo dziękuję za to, że wysłuchałeś mnie do tego momentu. Mam nadzieję, że dzięki temu zaklęciowi, zaklęciu, <laughs> że to zaklęcie, które rzuciłem, czyli trzy razy dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, spełni się w dniu, w którym tego słuchasz. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.